Pół miliona wyświetleń i trzy tysiące subskrypcji na moim kanale. To jest mój pies, który mi się teraz tu wpycha do kadru. Nie wiem, czy chcą być na filmie, czy co. Ale jestem wam bardzo, ale to bardzo mega wdzięczny za to, co osiągnąłem. Kiedyś myślałem, jak zakładałem ten kanał, że to będzie niemożliwe. Lecz dzisiaj jest to właśnie, stało się, pół miliona wyświetleń. To jest liczba ogromna, to jest pięćset tysięcy wyświetleń na wszystkich moich różnych filmikach. I jestem wam bardzo, ale to bardzo wdzięczny. E, Chciałbym tak zobaczyć, ile jest osób z tych trzech tysięcy subskrybentów, którzy mnie w ogóle oglądają, tak yy, naprawdę oglądają. Więc chciałbym zrobić Q and A i chciałbym, abyście właśnie pod tym filmem e, zadawali mi wszystkie, jakiekolwiek pytania macie, takie typowo do mnie. I ja nagram taki Q and A i odpowiem wam na te wszystkie pytania, no. Tak więc jestem wam bardzo, ale to bardzo wdzięczny za to i będę się starał dla was teraz nagrywać coraz więcej tych filmów i postaram się iść w jakimś konkretnym kierunku na tym kanale, więc bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za wszystko, co dla mnie zrobiliście, za te wszystkie pozytywne komentarze. Jest ich bardzo wiele, jest bardzo wiele pytań odnośnie jak zarabiać na YouTubie, e, odnośnie angielskiego, jest tego ogrom. Ja za to wam tak mega dziękuję, że jesteście, że pytacie, że są pozytywne e, opinie na temat e, tych filmików. I też wam bardzo, bardzo, ale to bardzo dziękuję za wszystkie łapki, które są w górę, ponieważ jest dużo więcej tych w górę niż tych w dół, a to mnie bardzo cieszy. Tak więc to by było w tym odcinku na tyle i jeszcze raz wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, na razie i cześć!